Ania pyta, co daje świadomy sen? Po co się to robi? Bardzo dobre pytanie, Aniu. Tak naprawdę niewiele osób zadaje sobie to pytanie. Ja dzielę to na dwie kategorie. Pierwsza z tych kategorii to jest zabawa, czyli możesz sobie pobawić się w latanie, w poznawanie jakichś osób, które, do których nie masz normalnie dostępu, doświadczanie rzeczywistości, jak na przykład pies albo kot, albo inne zwierzę, pływanie pod wodą. Wiesz, po prostu doświadczenie rzeczy, które są totalnie niedostępne dla nas w świecie rzeczywistym. Latanie, tak? Na przykład coś takiego. A drugi to jest, druga ta, ta strona świadomych snów, to jest wykorzystywanie ich w bardziej produktywny sposób, czyli na przykład rozwiązywanie twórczych problemów. Kiedy badamy coś, patrzenie na te nasze badania i szukanie alternatywnych rozwiązań, ponieważ mamy bezpośredni dostęp do naszej podświadomości. Poznawanie siebie, pracowanie nad swoimi lękami, rozpracowywanie koszmarów. To są takie praktyczne zastosowania. A poza tym myślę, że to jest bardzo głęboka praca duchowa. Ale tu już warto by poczytać jakieś książki na temat buddyjskiego podejścia do świadomych snów.